Cześć! Jestem Kinga Paulina i witam Ciebie na moim kanale, na którym dzielę się doświadczeniem z Ho'oponopono, czyli prastarą hawajską praktyką pojednania, wybaczania, naprawiania relacji, uzdrawiania nas samych. Słuchajcie, Ho'oponopono tak naprawdę sprowadza się do recytowania czterech podstawowych zwrotów, a mianowicie przepraszam, proszę wybacz mi, dziękuję i kocham Cię. I co te zwroty robią w nas? Te zwroty będą czyścić nasze wspomnienia, co za tym idzie, będą czyścić nasze myśli. My zaczniemy inaczej widzieć nas same, tak? I zaczniemy inaczej widzieć naszą rzeczywistość. Zaczniemy inaczej postrzegać ludzi, którzy są w naszej rzeczywistości, tak? Zaczniemy inaczej postrzegać sytuacje, zdarzenia, które się nam przydarzają albo przydarzają się dla nas. No i właśnie to wszystko dzieje się podczas praktyki, regularnej praktyki Ho'oponopono. Także jeżeli jeszcze nie podjęłaś tej praktyki, to zachęcam Ciebie, aby wejść na moje playlisty. Tam w sekcji medytacje, w playliście medytacje dostępne jest sporo medytacji. Także zapraszam Ciebie do tego, aby zapoznać się z nimi, wybrać tą, która najlepiej do Ciebie przemawia w tym momencie. Po co? Po to, żeby wprowadzić ją do swojej codzienności, do Twojej codzienności, tak? I daj sobie co najmniej dwadzieścia jeden dni i po prostu obserwuj, obserwuj, co będzie się działo. I słuchajcie, dziś ja chcę powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, której, o której ja już wspominałam tutaj. Um, ale dziś poczułam, że potrzebuję powiedzieć, e, zrobić całe nagranie, tak? To nie będzie oczywiście długie nagranie, ale całe nagranie na temat jednej bardzo ważnej rzeczy, którą my zaczynamy obserwować, zaczniecie obserwować albo już obserwujecie. Ja obserwowałam i nadal obserwuję, słuchajcie, u siebie, a moją praktykę z Ho'oponopono rozpoczęłam końcem sierpnia, czyli to jest ponad sześć miesięcy, tak? I co się działo w ciągu tych sześciu miesięcy? Jeżeli chcesz wiedzieć jakby bardziej szczegółowo, to oczywiście zajrzyj do moich podsumowań trzech miesięcy, czterech miesięcy i sześciu miesięcy. Ale słuchajcie, ja pokrótce tutaj przypomnę, co się działo. Zaczęły dziać się różne interesujące rzeczy, tak? I różne interesujące procesy we mnie, które oczywiście y, przekładały się i przekładają się na otaczającą mnie rzeczywistość i na to przede wszystkim, jak ja postrzegam siebie, jak ja postrzegam tą moją tak zwaną rzeczywistość, tak? I przy okazji, słuchajcie, albo podczas tej niesamowitej podróży sześciomiesięcznej, tak, z Ho'oponopono, Yy, zaczęły wychodzić różne rzeczy, które ja gdzieś tam miałam zakopane w mojej podświadomości, byłam ich nieświadoma, aczkolwiek one tak naprawdę rządziły moim zachowaniem. Dlaczego? Dlatego, że my już wiemy, że najpierw jest myśl, tak? Później na kanwie tej myśli pojawia się emocja, potem pojawia się słowo, tak? E, werbalizujemy coś, a potem pojawia się to nasze działanie albo reagowanie, tak? Czyli w jaki sposób my możemy to zmienić? No oczywiście od środka, od wewnątrz, możesz zacząć już dziś, od siebie samej, tak? Zmieniając Twoje myśli. No a jak zmienimy myśli? Właśnie przez to czyszczenie, regularne czyszczenie, tak? Które pomoże nam po prostu yy, uwolnić i uzdrowić te tak zwane bolesne wspomnienia, które mamy zaprogramowane w sobie od wielu lat. I bardzo ciekawą rzeczą, którą ja też y, obserwowałam, zaczęłam obserwować i obserwuję, słuchajcie, są emocje, tak? W moim procesie, w mojej przygodzie z Ho'oponopono pojawia się, pojawiało i pojawia bardzo dużo emocji. Ja już o tym mówiłam też, ale dziś chcę na to rzucić jakby inne światło i ująć to w inny sposób, bo może doświadczasz tego samego, może masz podobnie, że doświadczasz po prostu silnych emocji, tak? O których istnieniu może nawet nie wiedziałaś. Dlaczego? Dlatego, że one tak w swojej codzienności pojawiały się jako coś innego, na przykład może jakieś niezadowolenie, tak? Którego tak naprawdę źródłem jest smutek, głęboko ukryty smutek, tak? Ale nigdy do tego smutku nie dotarłaś, no bo w gonitwie tej naszej codziennej, e, załatwiania tych codziennych rzeczy po prostu nie ma za bardzo na to przestrzeni, tak? E, ale co się dzieje, słuchajcie, jeżeli my te emocje mamy zamknięte w ciele i powiedzmy, że niezidentyfikowane albo nieukochane, nieuwolnione. Słuchajcie, te emocje będą rzutować na relacje z nami samymi, tak? Przede wszystkim oczywiście, czyli z Tobą samą. Te relacje będą rzutować, yy, przepraszam, te emocje będą rzutować na wszystkie nasze relacje wokół, tak? Na te relacje może bardzo bliskie, rodzinne, na te relacje w pracy, na te relacje z sąsiedztwem, z przyjaciółmi, z koleżankami, z kolegami. Te emocje będą rzutować na to, ale co się dzieje? To nie jest oczywiste, bo nam się oczywiście będzie wydawać, że na przykład o, bo on robi to, ona to powiedziała, a tego nie zrobiła, a coś tam. My zamiast tak naprawdę spojrzeć w głąb nas, zobaczyć tą emocję, pozwolić jej być, Uwolnić ją i tak naprawdę ukochać, tak? Bo jak my coś zobaczymy, yy, czemuś damy uwagę, to uwalniamy to. Ale słuchajcie, to co uwalnia, to jest ta energia właśnie miłości, akceptacji. Więc w takim codziennym życiu właśnie będziemy obwiniać innych, tak? Czy sytuację, czy e, rząd, lewica, prawica i tak dalej. Zamiast, słuchajcie, ym, y, zastanowić się, dlaczego tak robimy. I Ho'oponopono ten proces właśnie bardzo ładnie nam pokaże, bo Ho'oponopono pokaże nam, że wcale ten rząd nie jest winny, czy lewica, czy prawica, czy ktokolwiek, czy cokolwiek. Nie. Tylko po prostu są w nas pewne emocje bardzo głęboko ukryte yy, i nawet nie tyle, że one są niewyrażone, bo to jest jedno, słuchajcie, ale te emocje yy, są niezauważone, niezaakceptowane. A dlaczego tak się może dziać? Może tak się dziać, bo my jako małe dzieci uczymy się, wiadomo, ze wzorów, które, wzorców, tak, które mamy wokół. Więc teraz zastanówmy się na przykład, czy nasi rodzice, tak, zastanów się, czy twoi rodzice umieli wyrażać emocje, tak, czy wyrażali emocje, czy nazywali emocje. Podobno jest około dwieście różnych emocji. Byłam w szoku, jak się dowiedziałam, tak? Dlaczego, słuchajcie? Dlatego, że my bardzo często co robimy? Ktoś nas pyta, jak się masz? A dobrze, a źle, dobrze, źle, tak? Okej, nie okej, dobrze, źle. Więc my odpowiadając, jeżeli Ty masz podobnie, tak? I masz tego typu odpowiedzi, ja też miałam te odpowiedzi, to to jest, słuchajcie, niezidentyfikowanie tych prawdziwych emocji, które w nas są, nienazwanie ich, yy, niezaakceptowanie i nieukochanie i nieuwolnienie. No i tak jak już powiedziałam, te emocje nie tylko będą rzutować na różne nasze relacje, na różnych, w różnych e, sferach naszego życia, ale słuchajcie, te emocje rzutują też na zdrowie. Nie tylko zdrowie psychiczne, czy emocjonalne właśnie, ale na zdrowie fizyczne. Tak, te zamknięte w ciele emocje rzutują na zdrowie fizyczne, tak? Pojawiają się tak zwane ym, przewlekłe choroby, tak? Te odziedziczone, albo całe życie było się zdrowym, a tu znienacka nie wiadomo co, jaka ym, coś się pojawia, tak? I co to jest? To jest krzyk naszego ciała, a właściwie to jest krzyk naszej duszy, błaganie naszej duszy przez nasze ciało, tak? Manifestując to jakieś tam fizyczne, fizyczną rzecz, żeby spojrzeć w głąb siebie, tak? Żebyś spojrzała w głąb ciebie i zobaczyła te emocje.
Po prostu je zobacz i pozwól im być, zaakceptuj je. Bo często jest tak, że my jako małe dzieci te emocje są tłumione, tak? Zresztą ja też to często widzę, jakby widząc opiekunów czy rodziców z małymi dziećmi, tak? Nie pozwala się dziecku na przykład na krzyk, na tupnięcie nogą, tak? Jest karcone, karane od razu, bo tu nie wypada krzyczeć, co ludzie powiedzą, a i tak dalej, prawda? Ja nie mówię tutaj o tym, żeby pozwalać dziecku na, na cokolwiek. Nie, nie o to chodzi. Po prostu my, jako dziecko, jeżeli nie czułyśmy się bezpieczne wyrażać nasze emocje z jakiegoś powodu, tak? Może nie miałyśmy wzorca odpowiedniego i po prostu nie wiedziałyśmy, że nawet można te emocje wyrażać, tylko tłamsiłyśmy je w sobie, to prawdopodobnie jako dorosła kobieta robisz podobnie. Tak? No i później właśnie się dziwimy, że relacje wyglądają tak, że tutaj właśnie jakieś pojawia się, e, coś się pojawia w ciele. Ale słuchajcie, to jest bardzo dobrze, że to się pojawia, bo tak jak powiedziałam, to jest ten krzyk naszej duszy, żeby te emocje zobaczyć. Więc ja zachęcam Ciebie dziś do tego, aby zrobić takie y, proste ćwiczenie. Y, zachęcam Ciebie do tego, aby odnaleźć zdjęcie swoje, tak, Twoje, gdy byłaś dzieckiem, niezależnie od tego, ile lat miałaś, dlatego że Twoje serce podpowie Ci, po które zdjęcie sięgnąć, tak? Nawet jeżeli masz album z, z tysiącem zdjęć, to Ty będziesz wiedziała teraz, yy, po tym jak słuchasz yy, tutaj tego nagrania, po które zdjęcie sięgnąć. Więc sięgnij po to zdjęcie dziś, dziś jest ten moment, tak? Postaw, tobie to, postaw sobie to zdjęcie w taki sposób, żeby po prostu na nie patrzeć. Wygospodaruj, wygospodaruj sobie moment y, jakiegoś odosobnienia, ciszy, tak? Y, żebyś y, miała ten komfort, że y, po prostu y, możesz chwilę sama spędzić właśnie na tym ćwiczeniu. I wystarczy, że postawisz sobie to zdjęcie i po prostu patrz na nie, połóż dłonie na sercu albo na brzuchu i oddychaj. Oddychaj miarowo, oddychaj miarowo i po prostu patrz na to zdjęcie. Ja teraz będąc w Polsce, słuchajcie, przywiozłam sobie zdjęcie moje. Ja nadal się zastanawiam, czy ja tu mam dziesięć lat, jedenaście, nie wiem, zastanawiałyśmy się z mamą. <laughs> Chyba zakładałam ten dres, jak miałam dziesięć. Nie wiem. W każdym razie to zdjęcie, słuchaj, twoje, jako dziecko, tak jak mówię, to może być zdjęcie, jak byłaś bardzo mała albo większa, twoje serce, twoja intuicja podpowie Ci, po które zdjęcie sięgnąć. Ty po prostu postaw je przed sobą, patrz na nie, dłonie na brzuch, oddychaj miarowo, tak? Po prostu oddychaj miarowo i tylko patrz na to zdjęcie i obserwuj, jakie emocje się pojawiają.
I to jest tyle. Tylko obserwuj, jakie emocje się pojawiają i po prostu pozwól im być. Pozwól im być. Pozwól im być w tym bezpiecznym, w tej bezpiecznej przestrzeni. Bo słuchajcie, bezpiecznie i w porządku jest odczuwać cały wachlarz emocji, tak? Więc nie ma czegoś takiego, że my musimy uciekać od tych tak zwanych negatywnych emocji. Nie, one też nam są potrzebne, tak? Więc nie karz siebie, nie neguj siebie za to, czy nie uciekaj od tak zwanych negatywnych emocji, bo to jest wierzchołek góry lodowej, tak? A wiemy, co się stało z Titanikiem, gdy, <laughs> gdy uderzył, słuchajcie, wierzchołek góry lodowej. Więc yy, zastanów się, czy chcesz być takim Titanikiem, czy chcesz skończyć jak Titanic, bo jeżeli nie, to teraz jest ta szansa, właśnie idealna szansa na to, żeby te emocje po prostu zobaczyć, pozwolić im być, zaakceptować, tak? Eee, nawet albo właśnie głównie, jeżeli są to te tak zwane negatywne, bo nie ma czegoś takiego jak negatywne, pozytywne emocje, nie. Po prostu są emocje, które my przeżywamy, więc poczuj teraz, że jest bezpiecznie przeżyć te emocje i po prostu przeżyj je, bo może nie przeżyłaś ich właśnie będąc dzieckiem. Dziękuję Tobie bardzo za Twój czas. Więcej w temacie emocji, słuchajcie, jest w mojej książce siedem kroków do realizacji marzeń, która już niedługo będzie dostępna. Jest to poradnik skonstruowany w taki sposób, że pracujesz sama ze sobą, tak? On wymaga Twojego zaangażowania, jest to trochę tak jakby pamiętnik, Twój pamiętnik, czterdzieści dziewięć dni, siedem kroków, czterdzieści dziewięć dni, które yy, dzielą Ciebie od... Uj! Słuchajcie, stała się mała rzecz, której ja tutaj nie wykasuję. Te czterdzieści dziewięć dni dzielą Ciebie od Twojego lepszego życia. Pamiętaj o tym, że kocham Cię i dziękuję za Twój czas dziś. Do zobaczenia.